Szanowna Rado, Panie Prezydencie, chciałem zapytać o ilość wystawców podczas festynu historycznego w Krainie Gryfa. W zeszłym roku tych wystawców było znacznie więcej i tak się zastanawiam, czy ci wystawcy zostali wystraszeni przez Urząd Skarbowy, PIH i Sanepid, bo w zeszłym roku wiem, że były takie kontrole. To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie dotyczące ochrony amfiteatru podczas Dni Stargardu. Można było łatwo zauważyć, że ochroniarze chyba troszeczkę nadużywają swojej władzy. Widziałem sytuację, jak pan Tadeusz Surma został rzucany z sceny, tylko dlatego, że chciał zrobić zdjęcie kłaniającym się artystom po koncercie. No i takie zachowania tych ochroniarzy były prowokujące wręcz nawet do agresji niepotrzebnej. I trzecie pytanie, strefa VIP tak zwana w amfiteatrze podczas koncertów czasami świeciła pustkami, a ludzie po prostu chcieli usiąść. Ja wnioskuję, żeby zlikwidować tą strefę VIP. Ja nie potrzebuję miejsca tam, żeby sobie usiąść. Niech mieszkańcy sobie tam siedzą.
Pan radny Dybowski, ilość wystawców podczas krainy, powiem tak skrótowo, podczas Krainy Gryfa według organizatora, czyli muzeum, jest taka sama była w tym roku liczba. Ochroniarze na Dni Stargardu, ci konkretni, o których pan mówił, to byli ochroniarze artystki, to nie byli ochroniarze wynajęci przez organizatora. Natomiast ja słyszałem do tej pory tylko pochwały tej ochrony, która była. Natomiast ci konkretni to byli ochroniarze artystki, którzy faktycznie się ponoć bardzo tak zachowywali stanowczo. Strefa VIP, od kilku lat nie ma strefy VIP. Nie chcę tu już się odwoływać do przeszłości, bo sam zarządziłem, żeby takiej nie było. Natomiast to, co tutaj nazwano strefą VIP w tym roku, to był wydzielony fragment widowni dla członków Młodzieżowego Zespołu Doradczego, którzy mieli dokonywać oceny prezentującej się młodzieży. I to był na ich potrzeby wydzielony ten fragment, przy czym też nie po to, żeby ich, że tak powiem, uczyć VIP-owskich zachowań, tylko dla potrzeby przeprowadzanego konkursu.